Witam serdecznie, WG Kosakowo. Kolejny dzień. Praktycznie, no dziś nie pada, chociaż <laughs> na pewno będzie padać. Ostatnie dni były okropne, tu po prostu wszystko, to pierwszy raz tutaj stała woda, że to ledwo się dochodziło do gołębnika, ale no mówię, no taka jesień. Taka jesień, zobaczymy, jaka będzie zima. Gołębie codziennie są wypuszczane, codziennie są wypuszczane, codziennie sobie bardzo coraz lepiej poczynają, o tak powiedzmy. Choć w tej chwili, o, już widać, jest jastrząb, on codziennie... Jest. Codziennie już teraz praktycznie jest atak. Aha. Codziennie jest atak i praktycznie codziennie widzę braki. No, pokazuje się gołębie albo są przepłoszone, albo po prostu ich nie ma, on już wraca. Nie wiem, czy go widzicie. Ja go widzę dobrze. O, jest, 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 jest. Poszedł chyba dalej. A tam nie, tam jakiś gołąb za jakimś gołębiem się wyrwał. Zaraz wróci. No zaraz wróci. No mówię, no o jest. He! He! No jest głodny, no. Chodź, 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 chodź! Będzie tu nas męczył teraz codziennie. O, tam jest gołąb. Nie udało mu się. No! Tu jest jastrząb, czekaj, no. Daj. Jastrząb tu jest, czekaj. Co ty masz?
Gołębia.